<clears throat> Czy ktoś powiedział, że jest żarcie? O nie, czy to nie czasem Natsuki? Znaczy ja ją lubię.
Też jest, też jest Natsuki to
A dobra, w sumie mogło być wyjątkowo. Jedzenie! Czemu nie zaprosiliście mnie, żebym, żebym przybyła? E, e, e,
Wiesz, wiesz jak, wiesz jak sugerku, wiesz, wiesz,
no próbuję właśnie. Ej, trochę mi pasuje chyba.
może, może jakbyś wyobraź sobie, że jesteś ty.
E, e. Dobra, dobra, dobra. Okej, okej. <laughs> Nie no, Natsuki, nie no, spokojnie, spokojnie. To, to, to... My nie wiedzieliśmy jakby... Co nie wiedzieliście? Klaps. Jeny Natsuki, uspokój się, pij kolę i tyle. Jej to już coli wystarczy, bo jej się w głowie pier...
Eee, Natsuki, e, e, nie wiem, termin, nie wiem, tutaj mam piernika, nie wiem, co ty chcesz.
Ojeju, to chyba będzie apokalipsa. Jedzenie! Am nom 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 nom. No dobra, tak oto się zakończyła uczta przyjacielska, bo Natsuki wszystko zjadła.
Eee,
Eee, ale ja za to coli się napiłam.
siema, ej, nie, coś mi przegapiło.
No, dużo się przegapiło.
Siema ludzie!